Witam, pozdrawiam serdecznie. Jestem z leśnym kompanem. Piłujemy drzewo piłą Laplander Bahco. Polecam tą piłę. Nie jak żyleta. Piłujemy właśnie brzozę. A pamiętajcie, proszę Państwa, że brzoza to najlepsza rozpałka. Za darmo w lesie. Tu jeszcze sobie kawałeczek utniemy. O, proszę bardzo, jak idzie. Tu kolejny kawałek. Czapka do kerka Helikon-Tex MP Camo. Także tak się prezentuje piła. Tu ma bolczyk. Tu ma sznureczek. Polecam każdemu, gdyż jest niezawodna. Polecił mi ją leśny towarzysz, którego serdecznie pozdrawiam. I zapraszam na kolejne odcinki z moim udziałem i z leśnym kompanem. Pozdrawiam Alony in the Forest, Buszka Leśni Ludzie, Buszka w Ziemi Łódzkiej. Pozdrawiam, Filip Piecowski, Dasz Bur.